Siemano wszystkim. Witam Was w nowym roku 2020. Dzisiaj tak nietypowo, bez kij, bez kulek, bez namiotów, bez wody za sobą. W tle, jak widać, Flughafen München, lotnisko München. Wybieram się z żoną na weekend do Holandii, najpierw do Amsterdamu, a później na pewno będzie coś o rybach, ale nie zdradzę, nie chcę powiedzieć gdzie, co i jak. W poszczególnych etapach filmów zobaczycie, gdzie na końcu wyląduję. Więc to by było tak na szybko, po krótku, gdzie jestem, co i jak. Mamy jeszcze półtora godziny do odlotu, więc idziemy teraz, nie wiem, do jakiejś restauracji posiedzieć, napić się dobrej kawy. Więc widzimy się później. Do usłyszenia. Elo. <laughs> Powiedz halo. <laughs> Siema. Za 40 minut odlatujemy. Żonka właśnie się dotlenia, bo zaraz będziemy wsiadać do samolotu. Właśnie się dotlenia, żeby jej nic nie uciekło. <laughs> Półtora godziny lotu niecałe. Więc widzimy się w Amsterdamie. I nasza podróż z Amsterdamu będzie trwała potem jeszcze chyba godzinę pociągiem dalej, więc do usłyszenia. Właśnie wsiadamy na statek. <laughs> Idziemy sobie i będziemy zaraz wsiadać, więc do usłyszenia w Amsterdamie. Odlot! <laughs> Mamy lekkie spóźnienie, ale nie szkodzi. Godzina i 10 minut będziemy w Amsterdamie. Więc widzimy się w Amsterdamie albo na miejscu docelowym.
Zajebiście, nie?
Meine Damen und Herren, da jederzeit unerwartete Turbulenzen auftreten können, sind Sie verpflichtet, sich
Pozdro dla Kapu Crew, za rok lecisz ze mną. Elo. <laughs> Siema, właśnie wylądowaliśmy. Teraz śpieszymy się na PKP, na pociąg, bo do celu będziemy musieli jeszcze jechać pociągiem około, nie wiem, 45 minut. A teraz jesteśmy na lotnisku i mamy 20 km praktycznie do PKP. Tam wsiadamy w pociąg i lecimy dalej mniej więcej 45 minut. Więc do usłyszenia w miejscu docelowym. Elo. Siema. Właśnie siedzimy w pociągu. Na szczęście nie musieliśmy jechać na dworzec PKP centralny w Amsterdamie, tylko z lotniska właśnie, z lotniska tam, gdzie wylądowaliśmy, był pociąg do naszego praktycznie kierunku docelowego. Mamy tam, będziemy się tłuc teraz pociągiem koło godziny i 20 minut chyba, nie? Tak powiedzieli, wykupiliśmy bilety i spotkamy się w kierunku, na miejscu praktycznie tam, gdzie wylądujemy, gdzie nasza podróż się zakończy i jutro się do Was odezwę. Mam dla Was super.
Jutro się dopiero zacznie.
No jutro dopiero się zacznie. 8 godzin seansu od godziny 8 do...
9 do 17.
Od 9 do 17, 8 godzin seansu. Dowiecie się jutro, gdzie praktycznie ta podróż dokąd nas doprowadziła, więc pozdrawiam wszystkich i widzimy się jutro, 1 lutego w sobotę w dużej hali. Więcej nie będę mówił. Do zobaczenia. Cześć. Siemanko, 1 luty, godzina krótko przed 9. Jak widać, dojechałem do celu, jestem na mecie. Jestem właśnie na targach w Zwolle, Carp Zwolle 2020. Będę wchodził z żonką zaraz do środka, bo o 9 otwierają. Praktycznie mamy 8 godzin do zwiedzania, bo od 9 do 17, 8 godzin praktycznie patrzenia, euforii i nie wiadomo czego jeszcze. Postaram się Wam jak najwięcej pokazać, więc nie będę tutaj się rozgadywał i lecę do środka, bo jak widać za mną jest pełno ludzi, kolejki i tak dalej. Bilety mamy już kupione, więc mam nadzieję, że jakieś za 15 minut będę w środku i będę mógł się rozkoszyć tym wszystkim, co tam w środku jest i na mnie czeka. Więc trzymajcie się, elo!
Jest masakra, nawet nie wiem, od czego zacząć. Jestem przy stoisku Was. Pokażę wam pokrótko, jak to wszystko wygląda. I potem lecę, bo jestem w takiej euforii, że nie wiem, od czego zacząć.
Nogmaals, goedemorgen voor alle bezoekers. Namens de organisatie heet ik u graag welkom op deze 26e Beurskarper en wens u een aangename dag.
Dobra, lecę dalej. Elo, do późna.
Chyba ja idę sobie usiądę, ty sobie chodź chyba. Nic się nie...
Stoisko Tracker. O, jestem przy stajni Nasha. Zaraz tam podejdę bliżej. Mały tutaj. Ta? Gdzie jest?
No tam patrz, czapce, to odwróć się, odwróć się, tu jest.
Gdzie jest? Jest, servus. <laughs> Hi, Alan.
Good morning.
<laughs> Servus, morgen.
Nice to meet you. You good?
<laughs> Ich kann nicht Englisch, ich kann nicht Englisch, weißt du?
Hello, lovely to meet you. Yeah, sorry.
Nur Deutsch, weißt du?
Sorry, sorry. But would you like a book?
Aber gut, dich zu treffen. Merci, nimm mich mit.
No problem. One for you.
<laughs> Dankeschön, dir auch.
Have a lovely day.
Spotkałem Alana i zajebiście, na to potrzebowałem. <laughs> Jestem szczęśliwy teraz, serio.
Weź sobie foto z nim zrobię.
Lubię tego gościa, zaraz złapię go i fotkę sobie z nim zrobię. Ale najpierw muszę popatrzeć, co tutaj mają. Super klient, lubię go bardzo.
Ewa.
J'ai pas pris. J'ai dit non.
Tak. Siema, nawet Meusa tutaj zauważyłem, stoisko. No, Holendrzy są na tym stoisku. Chodzę sobie, patrzę na wszystko. Kolorów 2 miliony. Nie wiadomo, za co się zabrać. Mnóstwo tego jest. Chodzę w kółko, nie wiem, gdzie zacząć. Ale najważniejsze, że widziałem parę osób, które chciałem zobaczyć. Jest super. Pochodzę dalej jeszcze. Szukam stoiska Delkima. Bo chciałem sobie kupić te nowe Delkimy, ale nigdzie go nie widzę. Więc do później. Siema, teraz weszłem na halę numer 3, 4, 5. W tych hal jest chyba 5, jak dobrze policzyłem. Ale zajebiste, dupne hale, nie? Widzimy tu Avid, Fox. Przejdę tutaj się. Reed Monkey jest. Pole Position. Wejdę sobie tutaj. Spędzę tutaj następne pół godzinki. Pokażę wam mniej więcej, co jest ciekawego tutaj. I będę leciał dalej, bo szukam tego stoiska z Delkimem. Właśnie przed chwilą gadałem z takim ziomalem i powiedział mi, że jest stoisko Delkima, tylko że na innych halach. O, Korda tam jest, jak widać. Na innych halach. Mainline. I właśnie idę ją szukać. Sticky. Gartna. Ronnie Rick nawet jest. <laughs> Ronnie Rick. Ronnie, że? Ronnie, to nie Ronnie Rick. Servus.
Ronnie Rick. <laughs> Mam go chyba. Sisimua. Mamy Sportex. Znalazłem Delkima, proszę. <laughs> Idę sobie coś kupić.
Zabawkę.
Idę sobie kupić zabawkę jakąś, tą nową właśnie jest. O, chyba mnie wzywają. Byłem na Delkimie. Popatrzałem na te nowe Delkimy. No, super są. Mają wszystko potrzebne. Ale zastanawiam się, czy kurde kupić te Delkimy, czy kupić Sireny te nowe z Nasha, nie? No jest, można powiedzieć, duża przestrzeń, duża rozbieżność między cenami. Bo chciałem kompletnie wszystko kupić, no. Set ten najnowszych tych Delkimów kosztuje tutaj 650 euro. Znaczy czwórka, nie? 4 sygnalizatory plus stacjonarka.
Tak, przejdziemy kawałek.
650, a te ze Syreny kosztowały 430, nie? Ale ja chciałem wszystko kompletnie kupić z tymi hangerami, z fingerami. To wyszło prawie 800 czy jakoś tak. Czy 850 chyba, nie?
9. 858, 9.
No i teraz za bardzo nie wiem co jak, nie? Co mówisz?
Attentie. Om 10:30 precies begint de eerste presentatie van vandaag in de Zuiderzeezaal. Die wordt gehouden door Christopher Mesmaatje en collega's uit Noorwegen.
Co mówisz?
Het gaat over het lokaliseren van karper op rivieren, kanalen en meren. Wordt in het Duits gehouden.
Free Spirit. No idziemy zajarać.
Co?
Idziemy zapalić, nie? Czy ty idziesz zapalić, bo ty chcesz zajarać sobie.
Maar dan zie je alles. Hè. Dan heb je deze, een losse iPad en een losse auto. Dan heb je alles los. Alles, dat is een nadeel. Daarom heb ik
Ja,
maar ik heb maar geen losse
Kann man nur ziehen dann, ne? Und dann, wenn du gewonnen hast, hast du gewonnen.
Spielbank hier
Było to zajebiście, widziałaś? <laughs> Siema wszystkim, godzina krótko przed czwartą, jeszcze godzinka czasu zostało i będą zamykać o 17. Myśmy z żoną się naokupywali, mówię, napatrzyli. Euforii trochę było, trochę zabawy. Było super, warto jest przyjechać, zwiedzić, zobaczyć, jak to jest, porównać sobie targi, jak to gdzieś był w Poznaniu czy na innych targach w Polsce. Ja nie byłem nigdzie w Poznaniu, przyjechałem tu pierwszy raz. Jestem mega zadowolony, kupiłem to, co chciałem.
A teraz wracamy z żoną do hotelu. Najpierw pójdziemy coś jeszcze zjeść. To by było na tyle, tak po krótku. Mam nadzieję, że Wam się spodoba materiał. Było ciężko coś nakręcić, bo dużo ludzi w sobotę jest, nie szło się przepchać. Więc jak Wam się podobało, to łapka do góry. Trzymajcie się, elo, widzimy się nad wodą.